Drogi bracie i siostro w Chrystusie, niech ta modlitwa będzie dla Ciebie źródłem pokoju i ochrony. Jeśli pragniesz Bożej opieki dla swoich dzieci, rodziny i rodziców, odmów tę modlitwę z głęboką wiarą. Nie zapomnij obejrzeć jej do końca, ponieważ tylko pełne oddanie w modlitwie przynosi łaski i cuda. Zostaw swój like i zasubskrybuj, aby ta potężna modlitwa dotarła do innych potrzebujących serc. Teraz, w skupieniu, zwróćmy się do Najświętszej Maryi Panny, naszej Matki i orędowniczki. Najświętsza Matko Boża, Najczystsza Panno Mary Joe, pełna miłości i miłosierdzia. Twojemu matczynemu sercu powierzam moje dzieci, moją rodzinę i moich rodziców. Osłoń ich płaszczem swojej opieki, chroń przed złem, chorobami i wszelkimi nieszczęściami. Mary Joe, Matko Miłosierdzia, Ty, która byłaś przy swoim Synu w Jego ziemskim życiu, która widziałaś Jego cierpienie i triumf zmartwychwstania. Zachowaj moich bliskich w zdrowiu, pokoju i wierze. Niech Twoje matczyne dłonie odwrócą od nich wszelkie niebezpieczeństwo. Najłaskawsza Matko, gdy ciemności tego świata chcą zagrozić naszym rodzinom, Ty, która zdeptałaś głowę węża, oddal od nas wszelkie zło. Zachowaj nasze dzieci od złych wpływów. Niech ich serca pozostaną czyste i wypełnione miłością do Boga. Nie pozwól, aby wpadły w sidła grzechu. Prowadź je drogą prawdy, uczciwości i Bożej mądrości. Święta Matko, błogosław naszych rodziców, którzy dali nam życie i nauczyli nas miłości do Boga. Obdarz ich zdrowiem, siłą i pokojem, aby mogli cieszyć się dniami swojego życia w łasce i radości. Niech ich modlitwy za nas będą wysłuchane, a ich serca napełnione Bożym światłem. Królowo aniołów, poślij swoich niebieskich posłańców, aby strzegli naszych domów dniem i nocą. Niech każdy kąt naszych domostw będzie wypełniony pokojem. Niech nigdy nie zabraknie w nich miłości, zgody i wzajemnego szacunku. Niech Twój Syn, Jezus Chrystus, będzie fundamentem naszej rodziny i naszym największym skarbem. Najświętsza Panno Mary Joe, Matko Kościoła i Matko nas wszystkich, w Twoje ręce składam los moich najbliższych. Prowadź ich drogą zbawienia. Otocz ich swoją miłością i pokojem. Niech każde Twoje dziecko znajdzie ukojenie w Twoim matczynym sercu. Niech nigdy nie zabraknie nam nadziei, wiary i Bożej łaski. O Mary Joe, ucieczko grzeszników i pocieszycielko strapionych, wspieraj nas w każdej trudnej chwili. Kiedy boimy się o nasze dzieci, kiedy martwimy się o przyszłość, bądź naszą siłą i światłem w mroku. Najłaskawsza Matko, Ty, która wstawiasz się za nami u tronu Najwyższego, Bądź naszą przewodniczką i opiekunką. Niech pod Twoim płaszczem znajdziemy bezpieczeństwo, miłość i pokój. O Matko Boża, z Twoim świętym Synem, Jezusem Chrystusem, panuj w naszych sercach na zawsze. Najdrożsi bracia i siostry w wierze, jeśli pragniesz obfitości w swoim życiu, jeśli chcesz, aby Twoja rodzina zawsze miała pełen stół, abyś nigdy nie zaznał braku ani ubóstwa, odmów tę potężną modlitwę. Błogosławieństwo Maryi może przemienić Twoje życie i otworzyć bramy Bożego dobrobytu. Odmów tę modlitwę z wiarą i ufnością. Zostaw swój like i zasubskrybuj, aby ta łaska dosięgnęła również innych. Teraz, z sercem przepełnionym nadzieją, zwróćmy się do naszej Matki Niebieskiej. Najświętsza Mary Jo, Matko Miłosierdzia i źródło wszelkich łask. Do Ciebie wznoszę moje serce i błaganie, abyś wyprosiła dla mnie i mojej rodziny obfitość błogosławieństw. Ty, która jesteś królową nieba. Ty, która troszczyłaś się o swojego Syna na ziemi. Wstaw się za nami u Boga Ojca, abyśmy nigdy nie zaznali głodu ani niedostatku. O Mary Jo, Matko Dobroci, uproś dla nas dostatek, aby nasz stół zawsze był pełen chleba, abyśmy mogli dzielić się jedzeniem z tymi, którzy go potrzebują, aby nasze serca były przepełnione wdzięcznością za wszystko, co Bóg dla nas czyni. Niech nasze domy będą miejscem pokoju i błogosławieństwa, gdzie miłość króluje, a troski materialne nas nie przytłaczają. Niech każdy z nas znajdzie dobre źródło utrzymania, pracę, która przynosi godne owoce, abyśmy mogli żyć w radości i harmonii. Najświętsza Matko, uproś dla nas mądrość w zarządzaniu dobrami, abyśmy nigdy nie trwonili tego, co Bóg nam daje, ale umieli korzystać z Jego darów mądrze i z wdzięcznością. O Matko Boża, uproś dla nas pomyślność w pracy i w naszych przedsięwzięciach. Niech nasze ręce zawsze znajdą zadanie, które przynosi godny owoc. Niech nasze wysiłki będą nagrodzone sukcesem, a nasze marzenia spełnione w Bożym czasie. Mary Jo, Ty, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś cud przemiany wody w wino, uproś dla nas cud przemiany trudności w obfitość, ubożenia w dostatek, niepewności w pokój serca. Niech pod Twoją opieką każda dusza, która ufa w Twoje wstawiennictwo, zazna pomyślności i błogosławieństwa. Mary Jo, nasza Matko, pobłogosław nasze domy, aby były miejscem radości, pełnym śmiechu dzieci, wspólnej modlitwy i obfitych posiłków, które są owocem pracy i Bożej łaski. O Pani nasza, niech każdy, kto odmawia tę modlitwę, Doświadczy błogosławieństwa dostatku. Niech nigdy nie zazna biedy. Niech jego serce będzie radosne, a jego dłonie zawsze miały czym się dzielić. Najświętsza Mary Jo, uproś u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby w naszym życiu nigdy nie zabrakło miłości, pokoju i dobrobytu. Abyśmy mieli środki na spełnianie marzeń. Abyśmy mogli pomagać innym i żyć w radości. Dziękujemy Ci, Matko, za Twoją obecność w naszym życiu, za Twoje wstawiennictwo i miłość. Niech Twoja opieka prowadzi nas każdego dnia, a nasze życie niech będzie pełne Bożej obfitości. O Mary Jo, Matko Boga i Matko nasza, ufamy Tobie, oddajemy się w Twoje święte ręce. Prowadź nas ku pełni życia, ku radości, pomyślności i łasce. Najświętsza Mary Jo, pełna łaski i miłości, Ty, która jesteś Matką Boga i naszą Matką, w Twoje święte ręce składam moje życie, moją rodzinę, moją pracę i moje pragnienia. Proszę Cię, Mary Jo, uproś dla mnie u Boga Wszechmogącego błogosławieństwo obfitości, aby moje dni były pełne pokoju, aby moje ręce nigdy nie były puste, aby każdy wysiłek przynosił obfite owoce. Mary Jo, Matko nieustającej pomocy, uproś u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, łaskę finansowego bezpieczeństwa, aby mój dom był miejscem dostatku, aby na moim stole zawsze było jedzenie, aby nigdy nie zabrakło chleba i abym mógł dzielić się tym, co mam, z tymi, którzy potrzebują pomocy. Najświętsza Matko, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś cud obfitości, przemień także moje życie. Niech każda moja praca przynosi owoce. Niech moje ręce znajdą błogosławieństwo w działaniu. Niech moje serce pozostanie otwarte na Boże prowadzenie. Uproś, o Matko, abym nigdy nie musiał martwić się o jutro. Abym zawsze miał środki na godne życie. Abym mógł spełniać swoje marzenia i radować się Bożym błogosławieństwem. Mary Jo, Królowo Aniołów, ześlij swoich świętych posłańców, aby otworzyli dla mnie drzwi dobrobytu. Aby każdy krok, który podejmę, prowadził mnie do pomyślności. Aby każda decyzja była mądra i przynosiła wzrost. Niech moja praca przynosi mi satysfakcję i spełnienie. Niech moje działania prowadzą do sukcesu.
Niech moje serce będzie spokojne, bo wiem, że Ty, Matko, czuwasz nade mną. O Mary Jo, Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, uproś dla mnie i mojej rodziny życie w dostatku i harmonii, abyśmy nigdy nie zaznali ubóstwa, abyśmy mogli cieszyć się Bożymi darami i żyć w radości. Dziękuję Ci, Matko, za Twoją obecność, za Twoją miłość, za Twoją troskę i za Twoje wstawiennictwo. Wierzę, że Twoja opieka prowadzi mnie każdego dnia, że moje życie jest w Twoich świętych rękach i że wszystko, czego potrzebuję, zostanie mi dane w odpowiednim czasie. Niech mój dom będzie pełen pokoju. Niech moje serce będzie pełne wdzięczności. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski. O Mary Jo, Matko Boga i Matko nasza, bądź ze mną każdego dnia. Prowadź mnie ku obfitości, ku błogosławieństwu, ku pełni życia. Amen. Najświętsza Mary Jo, pełna łaski i miłości, Ty, która jesteś Matką Boga i naszą Matką, w Twoje święte ręce składam moje życie, moją rodzinę, moją pracę i moje pragnienia. Proszę Cię, Mary Jo, uproś dla mnie u Boga Wszechmogącego błogosławieństwo obfitości, aby moje dni były pełne pokoju, aby moje ręce nigdy nie były puste, aby każdy wysiłek przynosił obfite owoce. Mary Jo, Matko nieustającej pomocy, uproś u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, łaskę finansowego bezpieczeństwa, aby mój dom był miejscem dostatku, aby na moim stole zawsze było jedzenie, aby nigdy nie zabrakło chleba i abym mógł dzielić się tym, co mam, z tymi, którzy potrzebują pomocy. Najświętsza Matko, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś cud obfitości, przemień także moje życie. Niech każda moja praca przynosi owoce. Niech moje ręce znajdą błogosławieństwo w działaniu. Niech moje serce pozostanie otwarte na Boże prowadzenie. Uproś, o Matko, abym nigdy nie musiał martwić się o jutro. Abym zawsze miał środki na godne życie. Abym mógł spełniać swoje marzenia i radować się Bożym błogosławieństwem. Mary Jo, Królowo Aniołów, ześlij swoich świętych posłańców, aby otworzyli dla mnie drzwi dobrobytu. Aby każdy krok, który podejmę, prowadził mnie do pomyślności. Aby każda decyzja była mądra i przynosiła wzrost. Niech moja praca przynosi mi satysfakcję i spełnienie. Niech moje działania prowadzą do sukcesu.
Niech moje serce będzie spokojne, bo wiem, że Ty, Matko, czuwasz nade mną. O Mary Jo, Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, uproś dla mnie i mojej rodziny życie w dostatku i harmonii, abyśmy nigdy nie zaznali ubóstwa, abyśmy mogli cieszyć się Bożymi darami i żyć w radości. Dziękuję Ci, Matko, za Twoją obecność, za Twoją miłość, za Twoją troskę i za Twoje wstawiennictwo. Wierzę, że Twoja opieka prowadzi mnie każdego dnia, że moje życie jest w Twoich świętych rękach i że wszystko, czego potrzebuję, zostanie mi dane w odpowiednim czasie. Niech mój dom będzie pełen pokoju. Niech moje serce będzie pełne wdzięczności. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski. O Mary Jo, Matko Boga i Matko nasza, bądź ze mną każdego dnia. Prowadź mnie ku obfitości, ku błogosławieństwu, ku pełni życia. Amen. Liczba 7 jest liczbą świętą, pełną duchowego znaczenia i Bożej doskonałości. Dlatego zachęcam Cię, abyś przez 7 dni każdego dnia odmawiał tę modlitwę. A zobaczysz, jak Bóg działa w Twoim życiu. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Dźwięk Wiary, aby otrzymywać więcej modlitw i błogosławieństw. Każdy, kto dołączy do tej modlitewnej rodziny, będzie otoczony łaską i miłością Bożą. Teraz na Twoim ekranie pojawiły się dwie modlitwy. Wybierz jedną z nich i kontynuuj tę świętą modlitwę, aby nie przerwać łańcucha błogosławieństw. Niech Maryja otoczy Cię swoją opieką.